Nie mam żadnego live'a, teraz właśnie włączyłem nagrywanie.
Co?
A, dobrze. Nie, bo jesteśmy na kanale wspierający live, myślałem.
No.
Bo ja miałem, jeszcze nie wyszedł.
Aha. <laughs> Nawet nie zauważyłem, na jakim jesteśmy kanale. No, dobra. Zaśpiewaj.
Ale zaraz, zaraz, poczekaj, tylko jedną rzecz zrobię.
Śpiewaj.
Fury musisz zaśpiewać i dostaniesz wejściówkę na hardcora.
Czekaj, tylko sprawdzę jedną rzecz, okej? Czy tak szybko.
Jaką? Bo Pimpek też śpiewał.
Tak?
Tak, ale nie chciał, żebym na YouTube'a wrzucał.
Aha.
Ty niestety wyjścia nie masz. <laughs> Więc teraz musisz ładnie tutaj pokazać, co trzeba zrobić, żeby zaśpiewać.
A co mam śpiewać? A co mam śpiewać?
No obojętne. Co trzeba zrobić, żeby dostać wejściówkę na hardcora u IROLLa? Być jego synem jesteś, jak widać.
No. <laughs>
I zaśpiewać piosenkę.
Piosenka do zaśpiewania, żeby się nie ośmieszyć przed kolegami.
Wiesz, co ja śpiewałem?
Obojętne, ale w laskotek...
Piosenka do zaśpiewania na weselu, o.
<laughs> Ale w laskotek nie wchodzi w rachubę. <laughs>
Kurde.
Wiesz, co ja śpiewałem?
Pszczółka Maja.
Może być.
<laughs> O kurde.
No, lecisz tak znienacka. Hop, siup. Masz minutę czasu.
Ale poczekajcie, to ja sobie włączę ten. Jest bot muzyczny na tym Discordzie?
Jest.
Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Taki prosty.
A nie umiem śpiewać, ostrzegam was.
No chłopie, a ja umiem?
Każdy ma pszczółkę, bawę pędzi już.
A kto tu umie?
Gucio też chce tańczyć, a bez niego ani rusz. I muzykę przez całą noc ćwierć chwili będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy, moc to imprezowy szał. Chodzi Maja, śpiewem woła nas, tak szubidu i szubidej.
Uuu.
Tańczmy razem czas, teraz obrót. Kurwa, nie umiem. Szubidu, w górę ręce, szubidubi-dej.
I co już? No już ja zacząłem tańczyć. No fury. Co go wycięło, czy co? Wyciszył się.
Czekaj, to zaraz będzie powtórka, bo mi tata wbił i muszę się spakować.
Jezus, nawet zaśpiewanie najprostszej piosenki jest czasami naprawdę trudne.
Każda mała pszczółka na zabawę pędzi już. Gucio też chce tańczyć, a bez niego ani rusz. I muzykę przez całą noc ćwierć chwili będzie grał. Śpiewajmy w nas zabawy, moc to imprezowy szał. Nadchodzi Maja, chyba wokół nas. Bidu i szubidej, zatańczy razem czas. Teraz obrót, szubidu bidu i w górę ręce. Szubidu bidej i teraz podskok. Szubidu bidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Już?
W parkiecie wszyscy razem tańczyć tak.
O.
Teraz już we wszystkich stron czekają na ten znak. Uwaga, to jest to, już gwiazda z wami jest. Światła wedle będzie show, czekamy na ten gest. Nadchodzi Maja, śpiewem woła nas tak szubidu i szubidej. Tańczyć razem czas, a teraz obrót. Szubidu-bidu i w górę ręce. Szubidu-bidej, a teraz podskok. Szubidu-bidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
Woo!
Podskok, szubidu-bidej, i w górę ręce. Szubidu-bidej i teraz podskok. Szubidu-bidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. Ach, jak bardzo nie chcę, aby kończył się ten bal. Z przyjaciółmi się pożegnać bardzo będzie żal. Jednak teraz zaśpiewamy, tańczmy jeszcze raz. I niech się zatrzyma dla nas czas. Teraz obrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. A teraz odwrót, szubidubidu i w górę ręce. Szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień.
<laughs> Brawo!
Ręce, szubidubidej i teraz podskok. Szubidubidu, będziemy śpiewać, aż nadejdzie nowy dzień. Nie no, więcej się z wami nigdzie nie piszę na nic, dobra.
Brawo!
<laughs> Ale najlepsze było, jak ja śpiewam, a IROLL, ale to już?
Brawo! <laughs> Brawo, brawo, to było naprawdę dobre.
Tak, ja nie chcę.
Jeszcze jak Julka z myszką tutaj tańczyli. <laughs> Ja nie wiem, jak na nich mówić, kurwa.
<laughs>
No, więc po prostu było zajebiście. <laughs>